Cześć! Bardzo się cieszę, że mogę z Wami się spotkać na kolejnej lekcji. Na dzisiejszych zajęciach będą nam potrzebne karty pracy, coś do pisania i kredki bądź flamastry. Ale jeżeli nie macie, to nie martwcie się, wszystko Wam pokażę. I słuchajcie, ja jestem na tej lekcji, dlatego że pewnie tak jak Wy, trochę spędzam czasu w internecie. Lubię to robić. Lubię tam oglądać różne rzeczy, wyszukiwać różnych informacji, podróżować wirtualnie. Ale jak byłam mała, to bardzo lubiłam takie zabawy z wyszukiwaniem wyrazów. I teraz chcę Was zachęcić do wyszukiwania kilku wyrazów. Na naszej pierwszej karcie pracy mamy taką tabelę pełną liter. Ona pozornie wydaje się, że tam jest jakiś taki bałagan, niewiele co widać. Ale mamy kilka podpowiedzi. Na górze mamy takie wyrazy jak ostrożny, skupiona, słuchana, staranna, patrzony, dokładny. I wiecie już, jakie będzie nasze zadanie? Na pewno wiecie. Musimy odnaleźć te wyrazy. To do roboty. Jak wam idzie? Już coś znaleźliście? Ja już znalazłam pierwszy wyraz. To ostrożny. On jest tutaj. Bingo. Macie kolejny? Dam wam chwilę.
Ja znalazłam staranną. Zaznaczę sobie, że to już znalazłam. Staranna, znaleziony, ostrożny, znaleziony. Szukam kolejnego, skupiona. Czy mi się uda? Wam się już udało? Komu się udało? Wsłuchana. Tutaj. Ja wiem, że to nie jest proste zadanie, bo tych liter jest bardzo dużo, ale jestem pewna, że świetnie sobie radzicie. Szukamy dalej. Skupiona. Gdzie jest skupiona? Chyba sobie utrudniłam zadanie, bo teraz widzę wpatrzony. To najpierw znajdę wpatrzony. Dobra. Wpatrzony zostały jeszcze dwa. Dokładny. Wezmę kolejny kolor, żeby każdy wyraz było widać. Dokładny i skupiona. Tu skupiona jest po ukosie. Trochę trudniej znaleźć. Skupiona. I ostatni wyraz, jaki został nam do odnalezienia, to dokładny. Tu jest. Wy już znaleźliście? Jestem pewna, że sobie poradziliście. A jeżeli nie, to nic nie szkodzi. Możecie szukać jeszcze po naszych zajęciach. Czy te wyrazy coś Wam przypominają? Powtórzę je. Ostrożny, skupiona, wsłuchana, staranna, wpatrzony, dokładny.
One są trochę do siebie podobne, prawda? No właśnie. To są wyrazy bliskoznaczne. Mówimy na nie, uwaga, będzie trudne słowo, synonimy. I synonimy albo wyrazy bliskoznaczne to są właśnie takie wyrazy, które są do siebie podobne. Jak nasze, ale na przykład kumpel i przyjaciel, kolega. To też są wyrazy bliskoznaczne. I teraz wróćmy do naszych wyrazów. Czy one nam były potrzebne, żeby wykonać to zadanie? Czy była nam potrzebna ostrożność, staranność? Czy musieliśmy się wpatrywać? Czy była nam potrzebna dokładność? Chyba tak. No właśnie. A czy przychodzą Wam jeszcze do głowy inne wyrazy bliskoznaczne, podobne do tych? To jest też na przykład uważność. I właśnie uważność jest naszym dzisiejszym tematem. Zobaczcie, jak często jest nam potrzebna uważność, nawet żeby wykonać takie zadanie, jak odnaleźć różne wyrazy w takiej słownej wykreślance. Jestem pewna, że tych sytuacji, w których potrzebna jest nam uważność, jest dużo więcej. Żeby nam trochę pomóc, mam dla nas drugą kartę pracy. To jest taki obrazek. Zobaczcie, ile tu się dzieje. To jest taka letnia sytuacja. Lato jeszcze trochę przed nami, ale zaraz się zacznie i zaraz będziemy dużo czasu spędzać na zewnątrz. Co tu się dzieje na tym obrazku? Mamy dużo dzieciaków, które grają w piłkę, biegają z latawcem, robią zdjęcia, czytają książki, oglądają jakiś kukiełkowy teatrzyk. Czy tam gdzieś jest uważność? Przypomnijcie sobie te wyrazy z naszej pierwszej karty pracy i które z tych dzieci jest na przykład wsłuchane. Macie rację. To jest ten chłopiec, który ogląda ten pacynkowy teatrzyk. Zobaczcie, tu jest taki smok, chyba, albo krokodyl. I ten chłopiec tu ogląda, słucha tej historii, jest wsłuchany i wpatrzony. To zdecydowanie jest uważność. A ten chłopiec, który robi zdjęcie, znaleźliście go już?
On się wpatruje w tego ptaszka i dokładnie jemu robi zdjęcie, a dziewczynka z lizakiem mu go pokazuje. Oni są uważni na to, co dzieje się dookoła nich i wpatrują się w to, co się dzieje. Jest dziewczynka biegnąca za piłką i dwóch chłopców biegających z latawcem. Oni są uważni na siebie nawzajem i uważni na inne dzieci, żeby na nie nie wpaść. Bo jak biegamy, zwłaszcza jak biegniemy za piłką, to łatwo na kogoś wpaść, prawda? Jak wbiegacie na przerwę, to też możecie na kogoś wpaść, ale wtedy ćwiczymy uważność, żeby jednak sobie nie zrobić krzywdy. Kogo my tu jeszcze mamy? Jest ta dziewczynka z książką. Ona jest wpatrzona w tą historię, jest ją zaciekawiona, staranna, ale też ostrożna, co tam się wydarzy. A widzieliście tego chłopca tutaj na ławce? On też jest wpatrzony. Ja myślę, że on może ogląda coś na komórce albo gra w jakąś grę. To też jest czas, to jest też moment, w którym potrzebna jest nasza staranność, żeby przejść do kolejnego poziomu. Ale musimy się też wpatrywać w to, co się dzieje na ekranie, żeby zareagować na konkretną sytuację. Mam nadzieję, że już kolorujecie swoje obrazki. I pewnie zwróciliście uwagę na to, że tu się ukryło trochę różnych przedmiotów. One są podpisane na dole. To są takie czasami nieoczywiste przedmioty, które nie zawsze znajdziemy na placu zabaw, jak szczoteczka do zębów. Raczej jej nie znajdujemy na placu zabaw. Albo śrubokręt. Po lekcji poszukajcie tych przedmiotów. Tu też Wam się przyda uważność, staranność, spostrzegawczość, żeby te przedmioty odnaleźć. Ale słuchajcie, zastanówmy się, bo ja tak mówię o tym życiu takim codziennym, o placu zabaw, a my przecież jesteśmy na lekcji asów internetu. I ja mówię, że będziemy mówić o internecie. I czy ta uważność jest nam potrzebna w internecie? Jak myślicie? Gdzie są takie sytuacje, kiedy przydaje nam się uważność? Macie jakieś pomysły? Ja Wam podpowiem. Na przykład, jak chcemy przygotować dla babci i dziadka album wirtualny z naszymi zdjęciami, to musimy być dokładni i staranni. To jest dokładnie o uważności, żeby nasza praca była ładna, żeby była przyjemna, żeby przyjemnie się ją oglądało.
Albo kiedy gramy w jakąś grę, która wymaga od nas skupienia, bo zależy nam na tym, żeby przejść do kolejnego poziomu, to właśnie musimy być skupieni, uważni, spostrzegawczy. To wszystko nam się przyda, żeby pokonać kolejne wyzwanie. Albo kiedy gramy cały czas tą samą grę, ale ktoś nas zaczepia i pyta nas o nasze dane. Imię, nazwisko, adres. Czy możemy te dane podać? Macie rację, absolutnie nie. Ale tu jest potrzebna nasza uważność na to, o co ktoś nas pyta i co my na te pytania mamy odpowiedzieć. Jeszcze może być taka sytuacja, słuchajcie, w której mamy szkolny piknik. I po tym pikniku na szkolnej stronie znajdują się zdjęcia. Ale tutaj jakiś chochlik wszystkim nauczycielkom dorysował wąsy. Śmieszne, nie? Ale niemiłe. I teraz nasza spostrzegawczość może nam pomóc w tym, żeby szybko zauważyć uważnie, że coś na tych zdjęciach jest nie w porządku i szybko dać znać pani nauczycielce albo panu nauczycielowi znać, że coś tu jest nie w porządku i musimy te zdjęcia podmienić. To też jest o naszej uważności. Albo na przykład jeszcze taka historia, że oglądamy jakiś filmik naszego kolegi lub koleżanki i ktoś tam napisał jakieś niemiłe komentarze. To się niestety zdarza, prawda? I tu też nasza uważność na to, że to nie są dobre komentarze, że one nie są miłe, może pomóc w tym, żeby szybko dać znać komuś zaufanemu dorosłemu informację o takiej historii i żeby wesprzeć tego kolegę czy koleżankę, że to wcale nie jest o nim i że te komentarze wcale nie muszą być prawdziwe i wcale nie są prawdziwe. Czy wam przychodzą jeszcze do głowy jakieś historie, kiedy przydaje wam się uważność? Doskonale! Jestem pewna, że będziecie ćwiczyć swoją uważność. Zobaczcie, ile prostych historii, takich właśnie z wykreślaniem wyrazów albo z odnajdywaniem różnych przedmiotów na obrazku, pozwala nam ją ćwiczyć. Bawcie się dobrze.